Jeżeli pierwszy tom tego komiksu niepokoił Was swoimi wydarzeniami, to w tomie drugim poznacie prawdziwy wachlarz tego, do czego zdolny jest człowiek. I oczywiście nie jest to dosłownie przekazana historia, jest tu troszeczkę literackiej fantazji, ale ta swoboda zdaje się jeszcze bardziej łagodzić wydarzenia z czasów, w jakich rozbitkowie walczyli w tamtym momencie o życie. W końcu przez komiks nie jesteśmy w stanie przekazać smrodu, głodu, absolutnej desperacji, która dotyczyła tych ludzi, kiedy musieli oni czasami dokonywać rzeczy absolutnie niegodnych człowieka. Mocny i naprawdę wyjątkowy komiks, który został wydany niesamowicie pięknie przez Egmont, co też w bardzo interesujący sposób kontrastuje z zawartością tego komiksu i absolutnie nie chodzi mi tutaj o sposób rysowania. Bo ten jest z kolei naprawdę bardzo ładny, dbałość o szczegóły jest bardzo duża, mamy też bardzo dużo przepięknych kadrów w tym komiksie, które pomimo wydarzeń naprawdę urzekają. Z takich ciekawostek są w tym komiksie przerysowane ilustracje, które znalazły się w gazetach, które opisywały wydarzenia na Dżakarcie, jak choćby nawet ta ilustracja. Zatem polecam Wam zarówno tom pierwszy, jak i tom drugi. Najlepiej kupujcie od razu całą historię, ponieważ kupowanie drugiego tomu bez pierwszego absolutnie nie ma sensu. I obiecuję Wam, że po lekturze nic już nie będzie takie samo.